Powie, a to jest materializm, nie żyjemy tylko dla pieniędzy. Oczywiście, że nie. Ale słuchajcie, pieniądze są jak powietrze. Jak są, to możemy ich nie zauważyć. Natomiast kiedy ich zaczyna brakować, to tak jakby brakowało nam powietrza. One wpływają właściwie na każdą sferę naszego życia i są jednym z nielicznych rzeczy, na które wszyscy zwracają uwagę. Bardzo ciekawa rzecz, że wszyscy tak to krytykują i sobie tam podśmiewują, a jednocześnie wszyscy na to zwracają uwagę. To nawet nie chodzi o to, żeby mieć te pieniądze, ale chodzi o to, że ten wynik, jakby to, że robisz coś dobrze, masz od razu informację zwrotną w postaci stanu konta. Widzisz to na koncie, że robisz coś dobrze i to ten taki stosunkowo szybki feedback, tak, czy ta informacja zwrotna jest bardzo dla mnie ważna, że okej, robimy dobrą robotę dla naszych klientów, bo oni chcą nam zapłacić za to pieniądze, czyli my im dostarczamy wartość wielokrotnie większą niż oni nam płacą, bo to jest jedyna sytuacja, w której ktoś dobrowolnie przeleje ci swoje pieniądze, tak? Czyli musisz stworzyć pewną wartość i im to dostarczyć. To jest fajne, że ta szybkość taka, ta jakby dynamika. Robisz coś i widzisz sukces i wtedy to jest twoje. To jest twoje.